Cześć. Kolejny odcinek to Dinacharya, czyli porządek dnia. Nasze życie, nasze życie dzieli się na trzy części: kafa, pita i wata. Młodość do osiemnastego roku życia, później pita. Omawiałem to w innym odcinku, także ciąża. I nasz dzień też dzieli się na okresy kafa, pita, wata. Od szóstej rano do dziesiątej jest kafa, od dziesiątej do czternastej jest pita, od czternastej do osiemnastej jest yy, wata. Oczywiście kafa jest zimna, wilgotna, pita ciepła, wilgotna, wata jest zimna, sucha. Dalej znowu od osiemnastej godziny do dwudziestej drugiej jest kafa, od dwudziestej drugiej do drugiej godziny jest pita, ciepła, wilgotna i potem znowuż jest wata od drugiej do szóstej. Wtedy jest ta najgłębsza faza snu. Czyli rano, jak śpimy za dłużej niż szósta godzina, to gromadzi się kafa, mamy śpiochy w, ust, w oczach, zapchany nos, zatoki, jesteśmy napuchnięci, więc najlepiej obudzić się już przed szóstą, wtedy jest ta zimna, sucha wata, ułatwia też ona wypróżnianiu, bo jest związana z ruchem. Następnie od dziesiątej do czternastej jest ciepła pita, więc wtedy najlepiej się uczy, pracuje. Od czternastej do osiemnastej jest zimna, sucha wata. Także treningi i, i, i inne rzeczy, wysiłek fizyczny powinien być, występować rano. Na przykład dzieci w szkole, gdyby wróciły <laughs> do szkoły, to powinny mieć tutaj rano gimnastykę, W F, te, te rzeczy zaraz na początku, prawda? Przed wszystkimi innymi zajęciami powinny być tutaj zajęcia fizyczne najpierw, dopiero później nauka. Też ta nauka powinna być, dzielić się na tą, na ten czas od dziesiątej do czternastej i od czternastej do osiemnastej. Także tutaj jest ta wata od czternastej do osiemnastej i, i wata to kości po prostu. I ten treningi, ten wysiłek fizyczny, on, on tutaj nie, nie jest zalecany, prawda? Źle wpływa na kości i osłabia organizm później w, w tym dłuższym <clears throat> okresie czasu. Ten, o, o szesnastej godzinie, wtedy kiedy jest zimna, sucha wata, najlepiej jest zrobić drzemkę, minimum piętnaście, maksimum piętnaście minut. O osiemnastej godzinie zaczyna się kafa, trwa do dwudziestej drugiej. O osiemnastej godzinie pomiędzy wata i kafa zawsze jest ten duży, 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 duża ilość energii się wytwarza i też temperatura. Yy, Także jest, występuje największa gorączka o osiemnastej godzinie. Także jak ktoś ma koronawirusa, <laughs> to może sobie schładzać kark, czoło i, i oczy o tej osiemnastej godzinie lub gąbką przetrzeć całe ciało. Też jest dobrze, bez prysznica na przykład. Wtedy zmniejszamy temperaturę. W ogóle też możemy o tym wiedzieć, że, że o osiemnastej godzinie jest największa tem-, temperatura. Możemy wtedy iść na spacer, wentylować się, prawda? Dalej o dwudziestej drugiej wytwarza się melatonina, bo zaczyna się pita. Pita to hormony. Trwa do drugiej w nocy, więc wtedy jest trawienie. Najlepiej wtedy spać, w, tym, w tej porze się położyć spać jak najwcześniej. No i od drugiej do szóstej godziny jest yy, wata zimna, prawda? My możemy też do snu na przykład ubierać też yy, czapkę, przepaskę, szlafmycę, prawda? Szlafen spać w czapce, yy, nawet w rękawiczkach, skarpetach. No i yy, rytm dnia. Wstajemy rano o szóstej na przykład, prawda? Wstajemy prawą nogą oczywiście. Yy, otwieramy okno, aby przewietrzyć. Tutaj jest higiena mieszkania. Jest wentylacja. Bardzo ważnym yy, wietrzeniem jest wietrzenie na przestrzał tutaj, prawda? Czyli otwieramy kuchnię, czy, czy i drzwi od, od, yy, od mieszkania na przykład i wietrzymy, czy po prostu okno i drzwi od mieszkania, okna i drzwi od mieszkania i wtedy wietrzymy na przestrzał. Także w taki sposób działamy rano. Następnie w wyprostowanej pozycji siedzącej pijemy wodę. Może ona być z cytryną lub na przykład z, z octem jabłkowym. Gdy, gdy napijemy się tej wody, prawda, wtedy bakterie, które wyszły w dzień z, ze środka organizmu, wracają do środka i też ułatwiają wypróżnianie to. Następnie wypróżniamy się w pozycji kucznej z zaciśniętymi zębami. To jest bardzo ważne, bo wtedy to chroni przed problemami z zębami, przed ruszaniem się zębami na starość. Także to jest ważne, żeby wypróżniać się w pozycji kucznej z zacisniętymi zęba, zębami. Można nabyć taką przystawkę do muszli, albo można też samemu zrobić taką, tak, taką, taki klocek drewniany lub jakiś jakikolwiek inny. Ja mam taki zrobiony klocek, który opiszę za chwilę i to jest bardzo ważne. W sumie byłem w ashramie, gdzie są kursy dinacharyi i tam właśnie ktoś y, określa tą dinaczarię jako wstać rano i skrobać język.
Tylko i wyłącznie. I ma stronę na, na, na Facebooku. Na przykład czy widziałem na, na YouTubie, że ktoś tylko ten pokazywał swój pokój i toaletę kompostową i tylko skrobał język. Także wstać, nie wiem, i tylko to jest dinacharya cała polegała na wstaniu i, i wydaleniu i skrobaniu języka. Dlatego chciałbym tutaj troszeczkę usystematyzować to, jeszcze inne rzeczy z Ayurvedy. Także wypróżniamy się w pozycji kucznej zaciśniętymi zębami. Jest bardzo ważne, wtedy wiadomo, że ta kiszka jest w kształcie I, a nie w kształcie C i ten tutaj nie zostaje kał. To jest bardzo ważne przy, przy oczyszczaniu się i tak dalej, żeby robić to w takiej pozycji. I jeśli wejdziemy w ten, w ten, w tą, w ten stały rytm, prawda, w ten, w tą pranayamę, prawda, stały rytm życia i codzienne, codzienne, codziennych dinachari, to wtedy naprawdę to przynosi efekty i cały nasz organizm jest uregulowany. Także wypróżniamy się w tej pozycji. Ja tak tę, tą przystawkę do, do, do muszli zrobiłem z takiego kartonu, pudełka kartonowego i do środka pociąłem yy, takie kawałki kartonów, które ułożyłem jeden na drugim w takich warstwach i to dało tam taką, takie wypełnienie, te powietrze i przestrzeń. Yy, później owinąłem workiem na śmieci i okleiłem taśmą klejącą, prawda? I mogę to przystawić do muszli. Mam tak łazienkę zrobioną bez kafelek, taka posadzka samopoziomująca się i taka farba do betonu. Zrobię to wymyśliłem kilkanaście lat temu. Teraz czytałem dwa lata temu, że to jest takie bardzo modne. Nie wiem, czy to w Polsce <laughs> jest bardzo modne takie coś. Generalnie zupełnie nie lubię takich kafelek, takiej klatki, że to jest modne, prawda? Że takie są jakieś takie poler- polerowane te z podłogi i tak dalej. Tam ktoś pochwalił się swoim tam jakąś sypialnią i tym toaletą kompostową i tylko nie tym. To ja mogę pokazać łazienkę. Także można zrobić klocka, może, można też taką specjalną przystawkę kupić do muszli. To jest bardzo ważne, żeby to w taki sposób wydalać, zwłaszcza gdy ktoś chce się zacząć oczyszczać. Co inną rzecz, którą wymyśliłem, którą potem przeczytałem po kilku latach na internecie, to to łapanie tej szarej wody, prawda? Biorę prysznic w misce, łapię wodę i później mogę nią jeszcze siusiu spłukać, mogę podłogę nią umyć, czy, czy też wannę na przykład też, czy jakąś drobną rzecz przeprać, prawda? Skarpetki, takie rzeczy.
które potrzebuje, prawda? Bo tej, tej wody tyle <laughs> przecież wlejemy i ona nie jest w tą ponowną cyrkulację, nie jest, nie jest z powrotem złapana, prawda? Także też te ściany są taką farbą podkładową, tylko pomalowane. Zupełnie inne rozwiązanie, prawda? Takie, które no, podobno jest bardzo modne, prawda? Bez kafelek, takie posadzki jakieś polerowane, takie inne rzeczy. <laughs> Powiem, bo nie w Polsce. Ale był jakiś taki przykład zdjęcia, coś czegoś takiego. Także to ta szara woda, no tony wody. Widziałem takie zdjęcie humorystyczne na Facebooku, że taki murzynek mówi, że co wy ku yy, czystą wodą gówno spłukujecie, prawda? Także to jest niesamowita rzecz, że my tyle tej wody tam wylewamy, a tutaj tą czystą wodą leci tutaj do muszli yy, woda jeszcze z tymi środkami nieekologicznymi, prawda? Bo tutaj można środki, <laughs> środki są ekologiczne jeszcze. Także tak, to jest bardzo ważne, żeby w tej pozycji z tym zaciśniętymi zębami to robić. Wtedy jest pełne wydalanie. Następnie już gdy się wypróżnimy, to bierzemy ogólny prysznic lub podmywamy się wodą. Myjemy wodą twarz, oczy i nos. Papierem raczej nie, nie wycieramy krocza, bo papier jest, posiada chemię, prawda, w sobie i, i może powodować różne podrażnienia krocza. Krocze jest zimne, suche, wata. Dlatego tam właśnie powinna być woda, prawda? I to jest normalne w tych innych kulturach. U nas jest ten papier i tak ludzie dużo tego papieru biorą i tak tylko jakoś tak to potrą, że tak ich pewnie obrzydza to tam, to podcieranie, czy pewnie dla nich to pewnie byłby, byłby szokiem, no to wtedy się robi te rzeczy lewą ręką, a prawą <laughs> inne, to jest ta lewa ręka i prawa ręka. Generalnie yy, właśnie pewnie, pewnie, pewnie by ich to obrzydzało, pewnie, że się takie umycie się i tam wymycie tego, no to jest zwykła rzecz po prostu, to jest przetworzony pokarm, prawda? Tak naprawdę to gorsze rzeczy, przecież takie same rzeczy, nawet gorsze wkładają do swoich ust, bo to tak, taka jest tam, te, te zwierzęta są w takim stanie i tam są takie dodatki, <clears throat> te jajka takie z buki, przecież afery były z, z jajkami, ze wszystkim były afery, także yy, gorsze rzeczy jedzą niż tam wydalają. Yy, niewiele gorsze. Także papier jest yy, niedobry, te, te suche rzeczy są niedobre dla krocza, prawda? Takie yy, mechaniczne obcieranie, czy też mechaniczny nacisk na, na krocze, na genitalia. Yy, to zwiększa też temperaturę oczywiście. Dalej robimy oil pulling, prawda? Czyli olejem sezamowym Bierzemy określoną ilość oleju sezamowego lub słonecznikowo, słonecznikowego. Olej sezamowy jest ciepły, suchy, olej słonecznikowy jest zimny, wilgotny, prawda? To zależy kto, jak, jaką ma też konstytucję, jakie ma, czy jest, czy jest ciepły, czy jest zimny z natury, prawda? Może sobie wybrać, co ma też dostępne. Oczywiście to można w sklepach indyjskich kupić, sklep Little India czy Desi Bazaar. Dalej myjemy, gdy już robimy ten oil pulling, prawda? To wtedy musimy umyć zęby. Możemy zęb, umyć zęby pastą ekologiczną, prawda? Którą sami też zrobimy. Oczywiście trzeba, te, te ruchy muszą być takie wymiatanie z góry na dół. To jest bardzo ważne, żeby te dziąsła, ten, te dziąsła nie, nie ścierać i żeby wymiatać z tych przestrzeni. Oczywiście możemy te przestrzenie pomiędzy zębami też wyczyścić patyczkiem czy, czy nicią. Yy, też ten ruch z góry na dół, oczywiście on też powoduje to, że te są dokrwione te w prawidłowy sposób i jest ta, ten ruch wata w dół, prawda, przy, przy dziąsłach, to jest bardzo ważne. No i potem, potem możemy w końcu wyczyścić ten język, prawda, bo robimy te wszystkie rzeczy i jeżeli na tym języku rzeczywiście coś tam, no zawsze coś tam zostaje, zależy kto w jakim jest etapie, prawda, i co potrzebuje. Więc wtedy możemy, to są, jest takie specjalne urządzenie w takim kształcie i wtedy dopiero <laughs> możemy ten język wyczyścić, prawda. Jak już ten język wyczyścimy, to wtedy dobrze jest przepłukać usta albo samą wodą, albo ziołami, prawda, na przykład szałwią czy miętą. Później nos. Możemy zrobić jalaneti. Możemy zrobić jalaneti. Tutaj jest miarka do soli, wodę i według określonych wskazówek płuczemy zatoki wodą z solą, wykonujemy jalaneti, prawda? To o poranku. Olej sezamowy tak wygląda, prawda? I możemy go w taki atomizer sobie kupić, to w takim sklepie są takie drogerie, drogerie na R i możemy je kupić i tutaj możemy sobie psikać, prawda, ten, ten, ten olej jest łatwiejszy w dozowaniu, on się wtedy rozprasza też, prawda? To jest zupełnie in-, mniej się go zużywa, jak on się rozprasza, wtedy on lepiej, lepiej go rozprowadzać. Oczywiście tam trzeba go z ciepłą wodą na, na ciało, na przykład w czasie kąpieli możemy natrzeć całe ciało tym olejem sezamowym. Ciepły prysznic, później zimny prysznic, prawda? To jest ważne, żeby otworzyć pory i zamknąć pory, prawda? Otworzyć kieszenie zębowe i też wypłukać po myciu zębów zimną wodą jamę ustną, żeby zamknąć te kieszenie międzyzębowe. Też całe ciało możemy tym, możemy higienę utrzymywać tym olejem po prostu. Ewentualnie no, dłonie możemy myć mydłem. Ja nie używam mydła, żadnych detergentów do ciała przez od wielu lat i to też jest, te mydło jest tłuste, więc my cały czas wcieramy to mydło, ten tłuszcz, a później on zatyka te pory i musimy, musimy zmyć te, to, ten tłuszcz, prawda, który tam nasmarowaliśmy i to jest taki błędne koło. A gdy przestaniemy to robić, to po prostu te pory będą oddychać i trzeba, można też brać prysznic kilka razy dziennie na przykład i czy ten, te krocze podmywać ciepłą wodą kilka razy dziennie, nawet nie po wypróżnianiu się, czy po, czy po, po, nie, nie po wypróżnianiu się, bo krocze jest po prostu zimne, suche i gdy będziemy tym ciepłym, wilgotnym działać na krocze zimne, suche, to będziemy po prostu balansować cały organizm, będziemy się inaczej czuć zupełnie, bo też czoło to jest też wata, prawda? Także nasze myślenie się zmieni. Ym, tak. Yy. Następnie paznokcie należy obcinać co pięć do dziesięciu dni. Dzisiaj jest znów, obciąłem paznokcie akurat, też ogoliłem się i byłem u fryzjera. Yy, dzisiaj jest znów w bliźniętach. Także tak, także też uda, mam nadzieję, że uda mi się skończyć tą stronę dzisiaj. Yy, także one są wtedy w takim najkrótszym momencie, te paznokcie, do pięciu dni i są wtedy twarde i najłatwiej je wtedy yy, obcinać i o nie, bo troszeczkę mam prążki, ale to też jest moja konstytucja, ale są, nie ma kalafiorów, prawda, i tak dalej. Jestem pitawata, także <laughs> to, to jest cud, to jest to bardzo dobry stan. Yy, yy, następnie ścielimy łóżko, no i gimnastyka oczywiście, prawda, jakieś asany, yy, chociaż powitanie słońca, jakieś przysiady, cokolwiek. Jeśli ktoś zna asany jogi, to na pewno może poćwiczyć. Później pranayama. Jeśli ktoś nie ma czasu i nie zna pranayamy, to może robić wilomę jeden poranną, czyli robimy po to, żeby, to jest taka energetyzująca pora, czyli taka wata, <clears throat> wata wiloma, czyli robimy wdech, nie wypuszczamy powietrza, czyli robimy trzy razy wdech, a później jeden długi wydech. Prawda? I to nas energetyzuje, prawda? Że napełniamy, napełniamy maksymalnie płuca w trzech fazach, bez wydechu i później robimy wydech. I to nas energetyzuje. Później medytacja. Możemy pomedytować. Yy, mantra. Najlepiej możemy posłuchać Gayatri mantry albo medytować Gayatri mantrę. To bardzo dobrze wpływa. Śniadanie. No najlepiej jak pościć najdłużej. Wiadomo, że Ayurveda to tam zaleca, żeby zjeść cały dzień gotowane niektórzy i tak dalej. Czy ktoś zaleca na przykład na śniadanie po tym poskrobaniu języka yy, racuchy albo naleśniki. No wiadomo, że to tak ktoś jest kafa, a i tak, taki ma, taki ma poranek, tylko ze skrobaniem, Generalnie, no, tutaj też przedstawiam tą dinaczarię dla różnych osób. Wiadomo, że ktoś, jeśli ktoś jest raw till four, to będzie jadł owoce rano. Ale też, no jeżeli ktoś zje to śniadanie gotowane, jakiś, najlepiej jakieś, prawda, owsiankę, znaczy owsiankę lub, lub jaglankę z bakaliami, to wtedy powinien robić trzy godziny przerwę przed surowym jedzeniem, prawda? W sumie kiedyś jak, jak jadłem inaczej i gotowane jedzenie, to zawsze robiłem te, te, te trzy godziny przerwy. Bazowałem na wiadomościach z takiej gazety Wegetariański Świat, która tam wychodziła przez dwadzieścia lat, zupełnie inne czasy. Także tak wygląda sytuacja. Jeżeli ktoś zachowuje ten rytm raw till four, no to najlepiej właśnie pościć jak najdłużej, później zjadać owoce, kolejno sałatki, też w określonym, określonym porządku tutaj smaków, też do tego wrócę. Olejki eteryczne, naturalne perfumy w kolejności po tych wszystkich zabiegach, prawda, żeby tutaj mieć czyste powietrze po prostu. Także teraz w tym momencie możemy użyć olejków eterycznych, naturalnych perfum, zrelaksować się, zrobić spacer, ewentualnie jak nie jedliśmy, to taki krótki jogging czy jakiś trening. Po jedzeniu powinno się robić minimum sto kroków. Dalej praca, szkoła, to zależy jakie czynności wykonujemy. No i te smaki, kolejność smaków, czyli najpierw smak słodki, potem kwaśny, prawda, i potem słony, ostry, gorzki, ten cierpki, on jest introwertyczny, prawda, i on jest ściągający, zamykający. No i też przestrzegamy Ekadasi, można sprawdzić te Ekadasi, ten jedenasty dzień po i przed. Yy... W czasie jedzenia nasza prawa dziurka powinna być drożna. Leżąc na lewym boku, po jedzeniu i oddychając prawą dziurką zwiększamy ogień trawienny. Yy, nie śpimy po jedzeniu i nie wydalamy po jedzeniu. To jest bardzo ważne. To zwiększa kafa, i, a to zupełnie prowadzi... Po, po jedzeniu my musimy y, trawić pokarm i absorbować, a nie wydalać. To, to bardzo źle może wpłynąć u niektórych konstytucji, zwłaszcza że potem jeszcze piją jakąś kawę na przykład i potem wydalają i to też źle wpływa na krocze, na, na, na ciśnienie, na krocze, na prostatę. Jedziemy w ciszy, nie rozmawiając. Yy, Dalej, o godzinie szesnastej właśnie piętnaście minut drzem, drzemki, maksimum, to jest czas wata. Później o godzinie osiemnastej właśnie jest największa temperatura, co omawiałem. Można schładzać kark, czoło i, i oczy, prawda, okładami zimnymi. Generalnie też możemy przemywać oczy po jedzeniu. Na przykład, że jest oczy umyć po jedzeniu, przemywać, schładzać.
bo właśnie ten środkowy rejon brzucha to jest, tam będzie właśnie większa temperatura powstaje, bo jest trawienie następuje, więc też większa temperatura w oczach się y, też y, zwiększa. Właśnie też dobrze nie jest uczyć się od razu po jedzeniu. No to też osłabia oczy, tylko po prostu schłodzić te oczy, zrobić drzemkę minimum sto kroków, zrobić spacer po jedzeniu i dopiero później po obiedzie zacząć się uczyć w jakimś okresie od godziny nawet do dwóch. I yy, o dwudziestej piątej, dwudziestej piątej, dwudziesta piąta <laughs> trening, wysiłek fizyczny pomiędzy czternastą a osiemnastą osłabia kości i organizm. Yy, przemywaj oczy i krocze nawet bez wypróżniania, prawda? Czyli możemy przemywać krocze yy, nawet bez wypróżniania, gdy mamy kłopoty z, z tym kroczem, to też i to też w ogóle też odświeża cały organizm, prawda? Bo te krocze jest, yy, też możemy brać prysznic w ciągu dnia po to, żeby też się odświeżyć, też nasze ciało, jak, nasze ciało działa jak katalizator, więc biorąc ciepły prysznic, a później zimny, rozgrzewamy się po tym zimnym prysznicu. Yy, Zrób spacer przed snem, prawda? Nie najadaj się na noc, yy, zrób wieczorny prysznic. No i też można właśnie masować stopy olejem sezamowym plus skarpety. To jest bardzo fajne i też można założyć czapkę do snu na noc, szlafmyca, prawda? Czyli szlafen spać. I też szalik można założyć do snu, czy też rękawiczki nawet, prawda? Po to, żeby nie tracić temperatury tutaj w tej, od drugiej do szóstej jest wata i wtedy jest ten głęboki, głęboki stan snu i, i wtedy spada temperatura po prostu. I, i to jest bardzo ważne, że i, i, i założenie tych wszystkich rzeczy pozwoli nam ogrzać ciało, możemy wtedy spać z uchylonym oknem, a później, gdy już spada temperatura, to utrzymać tą temperaturę w stałym, w stałym, na stałym poziomie. Leżymy na plecach, potem śpimy na lewym boku, prawda? Gdyby, gdy, gdy zmęczymy się troszeczkę na tych plecach, to później się przewracamy na lewy bok. Nie śpimy na plecach ani na, na brzuchu. No i też przed snem możemy zrobić wilomę, tą kafę wieczorną, wilomę dwa, czyli robimy jeden głęboki wdech i później trzy razy robimy wydech. Tak w tym ciągu bez, bez po prostu będą to trzy wydechy, które maksymalnie opróżnią nasze płuca i to też nam pozwoli lepiej usnąć, prawda? Czyli robimy głęboki wdech. Po prostu bez, bez przerwy to jest jeden wydech, ale składa się z trzech wydechów, które te trzy, yy, trzy partie płuc zupełnie opróżnią i, i wtedy yy, zmniejszamy ciśnienie i nasz umysł się uspokaja do snu. Niebieskie światło pobudza, a czerwone usypia, prawda? Niebieskie światło telewizora, komputera, są specjalne też aplikacje, które pozwalają usnąć w tym czerwonym świetle, a nie w niebieskim.
I też takie chroniczne spanie cztery godziny jak w sektach też zmuszają ludzi do spania cztery godziny, to jest za krótko i kładzenie się późno spać. Także te cztery godziny później spania tutaj to jest no po prostu choroba psychiczna się jest, powoduje zaburzenia psychiczne. Jesteśmy nerwowi i tak dalej, i tak dalej. Też źle wpływa na włosy, na oczy. Przewietrz pomieszczenie przed snem lub śpi z uchylonym oknem. Także życzę miłej dinacharyi, wprawienia w swój organizm w stały rytm.